Cześć. A dzisiaj takie oto cudeńko. Mm, udało mi się gdzieś tam zanabyć taki zamek, zamek, takie zabezpieczenie walizek, plecaków. Jak to mm, działa, to tutaj możemy zobaczyć. Chodzi o to, żeby spiąć dwa jakby ucha suwa na, na, na suwaku. Mm, tą, tą, tą linką, tak? Tą, tą bułeczką, linką i tą czachą. No i uniemożliwić komuś otworzenie, jednocześnie, czyli otworzenie naszej walizki. Jednocześnie jest to ten T S A, czyli Transport Security Administration, coś takiego. Czyli na lotnisku ten celnicy, czy też inni ludzie mają od bezpieczeństwa, mają klucze, którymi, takie uniwersalne, którymi wszystkie te T S A zamki są w stanie otworzyć. No i cóż, to trochę dla nich to jest dobre, tak, że nie psują wam walizki, mogą tam zajrzeć, ale często jest też często. No podejrzewam, że tego typu klucze, którymi oni otwierają, są, są dostępne powszechnie lub mniej lub bardziej gdzieś tam <clears throat> przez złodziejaszków mniejszych lub większych. Ale my dzisiaj spróbujemy to spikować. Zobaczymy, jak działa. <clears throat> Dobra. Co tutaj mamy? Pewnie przekręcimy. Przekręcamy. Dobra, przekręciłem. Dobra, wcisnąłem. O. I zamknąłem. Dobra, jakby tu pokazać, słuchajcie, schowam ten scyzoryk, bo zaraz się nim pokaleczę. Hmm. Czyli mamy przykład taki. Mam sobie plecak. Ma dwa ucha do suwaków. Łapię oba ustrojstwem. Wkładam, zamykam. No i teraz moja ta czacha pilnuje, żeby mi nikt tutaj tego nie otworzył. No i to jest spoko. Naprawdę koncepcja ok. Mm. Martwi mnie nieco ten tutaj, ta, ta, ta szyja tej, tej oto czaszki. No ale do tego zaraz, zaraz pewnie podejdziemy. Spróbujmy tymczasem spikować to, czyli otworzyć bez, bez, bez ataków siłowych, tak? Spróbujmy zaatakować to finezyjnie. Ja to dopiero wyjąłem z paki, więc trochę tak patrzę, jak to tam działa.
No dobra. Jakiś napinacz. Tu mam, tu mam oczywiście z tego, z tych, tych tutaj dwóch pudełeczek dobieram sobie napinacze. Nie za duży, ale spróbujemy nim i spróbujemy może takim na tą chwilę rejkiem, tak, żeby tutaj szybciutko zadziałać o, jakimś tam wężykiem. Tu właśnie mam na, mam na myśli takiego rejka, nawet to nie jest ani jakiś tam super, nie, nie wiadomo jaki, oj, przepraszam. No dobra, próbujemy cudeńko to otworzyć. Już przychodzi, jakiś tam złodziejaszek sobie przychodzi. <laughs> I chyba już. <laughs> Tak. Tyle to trwało. Dobra, powtórzmy to. Ach, mam zamknięte. Ja myślałem, że mi wypadł napinacz, wiecie? Szczerze wam powiem. No to jestem, jestem, jestem mocno zaskoczony łatwością otwarcia finezyjnego. <laughs> Tak, tu, tu nie ma w zasadzie ech, pracy dla mnie. Hmm. No ale dobra. <laughs> Nie odrzucajmy. W ogóle fajnie to jest wszystko wykonane. Fajnie w sensie takim, że ten kluczyk to nie jest jakiś... To jest, być może to jest plastikowy, pewnie aluminiowy bardziej. Ale to jest przyjemne takie w odbiorze. To, to cała beczułka jest przyjemna, taka trochę cięższa. Ale no jakoś sami widzicie, pozostawia wiele do życzenia. Zróbmy ten unboxing. Ja tu się spodziewałem, że, że tutaj jak zwykle, wiecie, unboxing, un, unboxing, no rozpakowanie, wyjęcie z pudełka i, i próby ataku często są mm, często są dosyć ryzykowne, <laughs> ale takie zwłaszcza, że z nożem, to już paplałem. Dobra, spróbujmy y, zobaczyć, jak odporny na nasze y, ataki jest ten tutaj, y, no, no to, ja pamiętam, że stali, yy, przepraszam was, <laughs> trochę tak myślę w ogóle o tym, że tak to łatwo poszło i gdzieś mi słowo, słów brakuje, bo to naprawdę słabo, yy, jeśli chodzi o zabezpieczenie, w zasadzie żadne, a mm, spróbujmy siłowo to przeciąć. Szczypce boczne. Myślałem o, o, o tym słowie, linka stalowa i zresztą o wantach myślę, że kiedyś tam pływałem, żeglowałem i, i, i tak to <laughs> wanty, pamiętam, tego typu były. Dobra, linka stalowa. Szczypce boczne, takie, takie tanie szczypce boczne, sami widzicie, że one nie są zbyt mocne. Mam też kombinerki, a jakby coś było tutaj problematyczne, to mam też te, te moje nożyce do cięcia kabli.
Od czego zacząć? Chyba najmniej nadają się do cięcia kombinerki. Sprawdźmy, jak sobie poradzą. <laughs> Aha, no dobra. Głowa. O! Głowa uleciała. Mm. To jest, nie wiem, czy to jest aluminium, czy jakiś plastik. A, i mogę jeszcze sprawdzić jedną rzecz, bo mm, no, to, to, ta, ta czaszka blokuje to, że nie możemy wyjąć tego elementu z łańcucha, no z łańcucha, z, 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 no, z, z suwaka, z ucha suwaka, a to jest takie trochę plastikowate się wydaje. Pytanie, czy... Nie, to jest jakiś tam aluminium być może. Dobra, nie będę teraz tego rozkminiał. Mogę wam tylko powiedzieć, że cóż, łatwo poszło. Dobra, to tyle. Szyja, szyja ucięta. Ten, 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 no ten, ten łańcuszek jest, łańcuszek to, to jest tak, tak, tak mizerna sprawa, ten, y, ta linka, że naprawdę nie wiem, no jak ktoś, jak ktoś, jak ktoś chce i wam coś ukraść, otworzyć walizkę i ma do czynienia, do czynienia, ma w ręku kombinerki, nawet nie szczypce boczne, no to zrobi to dosyć prosto, łatwo, miło. A przede wszystkim, a przede wszystkim szybko. Dobra, <laughs> to tyle. Ale jak ktoś będzie chciał finezyjnie, wątpię, to raczej podszedł ciach. O, szczypcami bocznymi jeszcze można próbować to ukroić. O, tu jest, o, tu jest trochę trudniej miałem, ale te szczypce boczne moje. Ech, pożal się Boże. Dobra, trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Taki dzisiaj materiał z czachą. I cóż, cześć.